Siemanko wszystkim, jedziemy na miejsce wczorajszego rozlewiska, że tak powiem. Sprawdzimy, czy wody przybyło, czy opadła troszeczkę. W miejscowości na styku Drogoszewa i Deskurowa. Wczoraj były gilki w tym miejscu, dzisiaj też są. Dzisiaj jest samica. Samiczka jest szara. Coś tu mają do skubania. Słyszycie? Ładnie śpiewa. I co? Czy się woda podniosła? Na pewno się podniosła. Od wczoraj, gdyż wczoraj mogłem dojść tam, a dzisiaj już nie mogę. Czyli przybiera. Wczoraj byłem o godzinie 14, a teraz jest godzina gdzieś 9:30. I zobaczcie. Wczoraj mogłem wejść sobie tu. Mówiłem, że przybiera. Tam mogłem wejść, a dzisiaj nie mogę. I cały czas przybiera, widać po bąblach. Ktoś tędy chyba jechał. No i dobra. Drogoszewo tonie. Żartuję. Nie, no ale dobrze, przyjechałem. Mogłem sprawdzić, czy coś się dzieje. No jak widać, przybiera. Dobra, idziemy teraz na wał. Tam wam pokażę, jak wygląda dorzecze Bugu. Jak jest zamarznięte. Lekki powiew zimy. Wczoraj było plus 3, dzisiaj jest 0 i zaczyna padać śnieg. Już troszkę się robi biało. Idziemy sprawdzić stan wody. Tu będzie wał i będzie dobrze widać to rozlewisko. To są starorzecza Bugu.
Wczoraj wam rzuciłem filmik, stałem na mostku. Pokazałem wam właśnie jak woda tam, ile jest wody, a byłem w niedzielę <laughs> i był całkiem w ogóle inny klimat. Nawet się udało bobra sfotografować. Także wrzucę wam w tym miejscu, to sobie porównacie, jak się szybko może zmienić w przyrodzie krajobraz.
Nie widziałeś tego filmiku?
Nie, bober.
Ale fajne. Zrób Wiola zdjęcie i wyślij mi na Messengera, ja na Instagrama wstawię.
Ja go nagrywam.
Wszyscy go nagrywają, to on jest gwiazdą ludzi.
On jest w szoku w ogóle, nie chce.
Od Buga.
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Chłopy stare się kłócą, który pamięta bardziej. No, jesteśmy w miejscowości Drogoszewo, czyli w mojej miejscowości i powiem wam, że tak, tu się zaczyna jedna z części wału, która powstała niedawno. Chyba w 2012 roku zrobili ten wał, bo woda była duża, naprawdę była duża. Tutaj bym nie stał wtedy. Się zrobił wał w 2011 w lutym. Bardzo szybko przybierała. Tu miejscowi byli zalani. Tutaj wszystkie te posesje były zalane. Woda stała aż tam przy samochodzie, przy samej drodze była. A teraz jest taki fajny wał. Można iść, się przejść suchą nogą. Na pewno nie opadło od wczoraj, bo widać w śladach. No, ale już się biało robi powoli. I coś się też przejaśnia. Może w końcu wyjdzie słońce. Fajnie by było, bo już powiem wam, że dosyć tej ciemnoty. No, a dzisiaj dzień się zaczął bardzo fajnie. Nagrałem stado jemiołuszek. Jeszcze niedawno, chyba z tydzień temu, pisałem pod jakimś filmem, chyba z Ptasiej Strefy nawet, że u mnie w miejscowości tutaj na Mazowszu nigdy nie widziałem jemiołuszek. Pewnie widziałem, ale nie wiedziałem, że to były jemiołuszki. A one mnie odwiedziły w Wyszkowie dziś. I to bardzo duży fart, ponieważ gdyż Przyszły pałaszować jarzębinę, którą moment wciągnęły, już oczywiście więcej tu nie przylecą. Także to był jedyny dzień <laughs> i akurat byłem w domu. Coś pięknego, powiem wam, piękne ptaki. Zobaczcie, płynie, tu jest starorzecze. Tam widać Bug, stoi jeszcze. Nie puścił. Za tymi drzewami. Syf się zbiera, jak to nad Bugiem. Łódki pozatapiane. Słyszeliście ten pip, pip? To właśnie gil. A tutaj strzyżyk sobie siedzi w tej trawie. Chyba troszkę go płoszy. Tam mi dawał znak, żebym odszedł. Zobaczcie. Jest tutaj. Pod samą wodą. Mały, głośny wariat. No pokaż się. Olbrzymie. Widzicie, jakie przysiady robi? On jest z tego znany, że robi przysiady. Oj, poleciał to. Wpadłbym w dziurę po bobrach. Nie wiem, widzicie go? Bo ja już go nie widzę. Skrył się. Tu zaraz nam się odsłoni koryto właściwe. Rudzik. Też przysiady robi. No i zobacz, tam jest koryto właściwe. Jak widać, stoi. Prąd wodny, widać po tej gałęzi, że rwie. Kogoś zdenerwowałem. Bażanta, na pewno to był bażant. Pełno ptaków.
Tu sobie płynie właśnie Bug. I widać, jak tam jest, jak tam daleko stoi wszystko w korycie, a tutaj boczkiem. O, proszę bardzo, starorzecze sobie płynie. Jak jest taka woda, to dużo ryb tu napłynie. A tu się urodziła mojej świętej pamięci babcia Helcia. W tym domu. Może nie w tym akurat, ale tu w tym miejscu. A może nawet i w tym. Tu mieszkał jej brat. Został jako spadkobierca. Dobra, śnieg pada. I to by było tyle na moją podróż dzisiejszą. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tu jest trochę szum, bo tu jest przepompownia gazu. Lepiej takich rzeczy nie nagrywać. Tam jest rybienko. Stare rybno. Gdyby nie rzeka, byśmy byli bardzo blisko. Taki spacerek będzie zapamiętany. Będę mógł sobie otworzyć to w ciepłe lato. <laughs> Ręce mi już zmarzły. Dobra, wrzucam w shorty jemiołszki i gila. Zobaczycie, jak sobie tam wariują całe stado. Całe stado jemiołszek na jarzębinie. To będzie w szorcie. A tu macie dziką różę. No niestety ta jest troszkę za mała. Ale ostatnio zerwałem taki fajny miąższ. Przemarznięta. Bardzo pyszna. Dobra, pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.